Witajcie, my jesteśmy kotkami D Emilii L P S. No i dzisiaj to mamy walentynki, jak wiecie. Świętego Walentego. No cześć Świętego Walentego, tak? Tak. Tak i e, z powodu tego święta chciałabym wam, e, chciałabym wam pokazać e, swoją kolekcję kotków. No i, no i specjal walentynkowy, taki short movie. Short movie, krótki filmik. Nieważne. Mini filmik. Nieważne, po prostu nieważne. No dobrze. No to przedstawię wam. Tylko wam pokażę. Nie powiem, jak się nazywają, bo jeszcze nie podpisałam, kurde. A, i to nie są wszystkie, bo nie wszystkie chciałam pokazać. Chcę pokazać tylko te najfajniejsze. Znaczy te, te najładniejsze. No to zacznijmy od shorthairka. Mamy jeszcze jednego shorthairka, tylko nie jest najładniejszy, więc nie chciałam go pokazywać na walentynki. Ała. To jest mój pierwszy shorthairek. Był to mój pierwszy, który mi się podoba, bo jest z ulotki. Ja zamówiłam go na Allegro, jest fajne, fajne. Tu mamy mojego ruchomego kotka. No, jak widać. Tu jest um, persjański kot od Mami and Baby. Baby. Tu jest y, kotek z wy, y, nie z wymiany. Dostałam go od koleżanki, nazywa się Dora. Mam go od niedawna. To jest jeden z... Tu jest też fajny kotek. Bardzo mi się podoba. Mm. Jeszcze jeden z takiego kształtu, o taki. E, mam jeszcze jednego, tylko nie chcę mi się go pokazywać, bo jest, jest to te, no i tu taki kotek. Mam takiego drugiego z saszetki, tylko nie chcę mi się go... To jest... Yy, e, można go nazwać Nine Cat. Joe. Haha, śmieszne. To jest, to był mój pierwszy pet shop, lub ten jeden z pierwszych. Nazywa się Roxy. Tu mam takiego tygryska. I tu jest taki fajny lisek, mi się strasznie podoba. Teraz pokażę dwa naraz. To jest, to są takie dwa pet shopy, mi się podobają. Tu mam jeszcze takiego. No i takiego tańczącego. I, i jeszcze jeden. Um, czekajcie. No i tu jest, um, jakby to nazwać, nie wiem, nie wiem. Dobrze. Przechodzimy teraz do short movie. Nie przygotowałam się. Ale chyba wam się spodoba, spodoba.
W sz- szkole. A, kurczę, gdzie on jest? Możesz, Maria. Nienawidzę walentynek. Nigdy nie lubiłam walentynek. Grrr. Nikt mi nigdy nie dał serduszka. Nawet serduszka małego. <laughs> Serduszka. Ona jest taka ładna, że można jej dać nawet jedno serduszko. Nawet trzy serduszka. Namówię chłopaków. Chłopaki!
Realizuj swoje pomysły i bądź gwiazdą na movie star planet kropka p l.
Tak? Tak? Coś mówisz? Tak. Dajcie jej po serduszku. Ale po co? Przecież to jest najlepsza laska w całej szkole. Ja jej daję jej zrobić dwa serduszka. Okej. Zrobiłem. Włożyłam sobie do kieszeni. Zaraz jej podam. Ja idę też. Dobra. Też włożyłam do kieszeni. Ale chyba nie pognietliście. Nie, nie. Nie pognietliśmy. A ty dajesz komuś? Tak, daję. O, komu pewnie jakiejś lasce. Tym razem to nie laska. Pamiętacie tą nową kotkę, która została przeniesiona do tej szkoły z poprzedniej, z tam ulicy Dobrowolskiej? Nom. Nazywa się chyba Emi. Tak. Chcę jej dać walentynkę, ale podobno jest chora. Dam jej jutro. Dobra. Chcieliśmy ci dać wa- po dwie walentynki. Dwie walentynki! Wspaniale. Zacznij, matka. Proszę, proszę. Dzięki. O, napisałeś tam dla Starli. Och, wspaniale. To masz. Och, dla kochanej Starlusi. Wspaniale. Cudnie, chłopaczki. <laughs>
Cześć! Co to? Śniadanie.
Dziękujemy. Chodź, Adi.
Serek topiony w sprayu? Mama dała ci to na drugie śniadanie?
Adi!
Cieszę się, że wstała przed południem.
A, Johnny, chodź.
Witam, panie. Czy mam powiedzieć pani i sam?
Hejka! Co u, co u ciebie, Starla? Dał ci ktoś walentynki? Ta, bo mi dał taki jeden chłopak, to ten nie najładniejszy, to ta owieczka fajna. A mi dał Marek. Wow, super, Marek to przecież spoko koleś. Wspaniale, dziewczyny. Wam też dali walentyn serduszka. Tak, nawet nie wiesz, jaka jestem zadowolona. Kochałam się w nim przecież od zerówki. No, pamiętam to. Niezłe. Zrobimy spotkanie. Tak, mi chłopaki dali. Po dwie walentynki! Od ilu chłopaków? Od dwóch. O, wspaniale, to masz cztery walentynki. Daj, spotkanie robimy. Chłopaki, chłopaki!
Freddy, idź do szafki.
Jesteśmy. No. Tak. Aha. No.
Nie, on nie chciałby się ze mną spotkać.
Posłuchajcie. To jest takie spotkanie. Jakie? No. Kurczę, ja się nie przygotowałam na to spotkanie. Ech, nigdy nie będę miał prawdziwej dziewczyny. Ech, czemu tak to zawsze ze mną jest?
Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Tak, wierzę. Od dawna wierzę.
Twój kolega Jonah wpadł sam w oko. Każ mu umówić się z Sam.
Nie! Jonah nie zrobił mi nic złego.
No weź, Sam rzadko kogoś lubi.
Nie!
Proszę, dla mnie.
Nie rób tego.
Kolo, co się stało? Nie mam nikogo, spadaj. Nie znam cię nawet. Dobra. Hejka. Spadaj stąd. Ah, walentynki powinieneś być zadowolony i dać komuś serduszko. To będzie cię i tak, pewnie cię pokocha. Kolo, cześć! Nie znam cię, idź stąd, idź. Dobra.
Ech, czemu nikt mnie nie chce? A one ma- robią sobie takie spotkania. Chyba pójdę do kogoś. Przepraszam. O, jaka jestem ja. O, och, przepraszam. E, e, nic się nie stało. Jak się nazywasz? Emi, a ty?
Pamiętasz pannę, która była ze mną, gdy oddałeś mi notatki?
Mów mi Jerzyk. Dobrze, Jerzyk.
Mówię o tej blondynce. Ta, właśnie, ma na imię Sam, nie? Tak. No wiesz, e, ona cię...
Masz tu serduszko. Dziękuję. Ma, proszę.
Dobra.
Mm.
Ona jest...
Ech.
Znaczy jest...
Ale fajne te walentynki dzięki tobie. A dzięki tobie jeszcze wspanialsze.
Wiesz, jest...
Byłem taki nie w sosie, a ty mi poprawiłeś humor. Raz.
Jest całkiem miła. Fajna. Przyjazna.
Jesteś wspaniała.
Ty, co ci jest? Coś źle wyglądasz. Tak. To, e,